Wylatujemy właśnie z Dubaju, czekamy w kolejce na wejście do autobusu, który zawiezie nas, nas do samolotu. W Bukareszcie lądujemy o pierwszej trzydzieści w środku nocy. Musimy się dostać do centrum, do naszego apartamentu. No, zapowiada się męcząco.
Mă trezesc cu tine în gând, despre tine vreau să cânt. Melodie
Bukareszt jest zimny.
Przynajmniej w porównaniu do Dubaju.
Idziemy sobie teraz wzdłuż parlamentu. Ten teren ma chyba pięć kilometrów długości, bo idziemy, idziemy i końca nie widać. Na szczęście słońce ładnie świeci, więc zrobiło się trochę cieplej. Możemy lekko rozpiąć nasze kurtki i podziwiać piękną rumuńską architekturę, czy coś w tym stylu. To jest droga, która chyba się w końcu gdzieś kończy.
Jesteśmy w parku przy, zaraz przy parlamencie. Park miał być super i w ogóle bajka, a w sumie jest słaby. Najładniejsze to są te różowe drzewka. Nie ma nawet ławki. Za bardzo, żeby usiąść. To ma być jakiś kolejny super park. Top miejsca do odwiedzenia w Bukareszcie.
Wygląda lepiej niż poprzedni.
Fontanna jest. Powiedzmy. Ławki jednoosobowe są.
vreau să cânt melodia mea de dor, care place tuturor.
Nu răspunzi la S M S, eu îți scriu atât de des. Poate m-am purtat urât.
Park jest zdecydowanie ładniejszy od poprzedniego. Wa-
Ma nawet wzgórze.
warto przyjść, żeby zobaczyć, a jak będzie cieplej, to na pewno będzie też więcej kwiatów i nie trzeba będzie chodzić tak opatulonym jak ja. I ma ładne białe drzewo.
Myśleliśmy, że to drewniane. Plastik imitujący kamienne podstawy od latarni i betonowy most imitujący drewno. Rumuni są pomysłowi. Jesteśmy na jakimś fancy pasażu. Aktualnie jest trochę pusto, ale chyba wieczorem jest sporo ludzi.
Udało nam się kupić pocztówki i znaczki i wysłaliśmy kartki z Bukaresztu. Okazało się, że znaczki były ponad dwa razy droższe niż w Dubaju. Kosztowały około siedmiu złotych, a w Dubaju kosztowały trzy. No ale najważniejsze, że udało się je wysłać. No nie, to była ta ulica, już ją przeszliśmy. Zjedliśmy w typowo rumuńskiej restauracji jakąś kaszę, mamałygę. Zrobiliśmy zakupy w Carrefourze. Kupiliśmy między innymi kraftowe piwo oraz trzy rodzaje croissantów. Będziemy robić ślepy test i zobaczymy, czy odgadniemy, który croissant jest który. W tej chwili zmierzamy do naszego apartamentu z karaluchami. Trochę się zrelaksować. Kręcimy teraz test Seven Daysów, ślepy. Będziemy próbowali zgadnąć, który jest który i czy cena odpowiada jakości. W naszym teście biorą udział trzy croissanty. Najdroższy oczywiście Seven Days, który kosztował bodajże jeden siedemdziesiąt leja. Następnie taki firmy Boromir, który kosztował jeden piętnaście. No i croissant Carrefourowy za sześćdziesiąt dziewięć. Co prawda ten ma pięćdziesiąt gramów, ten ma sześćdziesiąt pięć i ten też ma sześćdziesiąt pięć. Ale możemy uznać, że Seven Days i tak jest najdroższy. Wszystkie mają nadzienie kakaowe, także będziemy zaraz testować.
To jest. Lepszy od poprzedniego, czy nie?
Nadzienie smakuje podobnie, ale trochę mniej smaczne jest ciasto chyba. <clears throat> Podobnie do tego pierwszego. Wydaje mi się, że pierwszy to był ten za jeden piętnaście, drugi był Seven Days, a trzeci był Seven Days. Niedobry. Niedobry. Nasze ostatnie chwile w Bukareszcie, idziemy zjeść słynny rumuński deser jakiegoś pączka. Właśnie idziemy przez rynek, co chwilę zaczepiają nas ludzie, zapraszając nas do restauracji oraz mijamy wielu muzyków.
To był ciepły pączek, który nie był specjalnie słodki. Z jogurtem i z sosem owocowym, ale takie danie ważyło sześćset gramów, więc Michał musi pomóc. Biegniemy na samolot.